Jesteś na umowie o pracę? Zobacz, co Polski Ład zmieni w Twoim wynagrodzeniu. Chcesz dowiedzieć się, ile zarobisz na rękę po wprowadzeniu Polskiego Ładu? Już teraz przygotuj się na wiele zmian. Słysząc o zmianach, które wprowadza Polski Ład, o pieniądzach myślą oczywiście nie tylko przedsiębiorcy, ale też pracownicy. Jak będzie wyglądać sytuacja pracowników, którzy przekroczą pierwszy próg podatkowy? Oto najważniejsze zmiany dla tych, którzy są na umowie o pracę. Podwyższa się kwota wolna od podatku z 8 na 30 tysięcy złotych. Pierwszy próg podatkowy zmienia się z 85 528 na 120 tysięcy złotych. Brak prawa do odliczenia od podatku 7,75 składki zdrowotnej. Trudno jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, czy Polski Ład spowoduje wzrost czy spadek wynagrodzeń netto, które jest koniec końców przecież najważniejsze dla pracowników. A co oznacza zmiana progów podatkowych w praktyce? Jak wspomniałam, przekroczenie pierwszego progu podatkowego występuje po przekroczeniu 120 tysięcy złotych. Znaczy to tyle, że dopiero kiedy przekroczysz tę kwotę rocznego przychodu, zapłacisz 32% podatek. Poniżej tej kwoty płaci się 17% podatku. Nie zmieni się za to odliczenie składek od przychodów na ubezpieczenie społeczne i pracownicze koszty podatkowe. Zobrazujemy to na dwóch kwotach, 150 i 200 tysięcy złotych, żeby zobaczyć różnicę. Jeżeli Twój przychód roczny to 150 tysięcy złotych, wtedy Twoje wynagrodzenie netto za 2021 wyniesie 100 194 zł. Natomiast za 2022 rok będzie to 100 420 zł. Zyskasz więc 233 zł w porównaniu z 2021 rokiem. Jeżeli Twoje przychody roczne wynoszą 200 tysięcy rocznie, w takim razie wynagrodzenie na rękę dostaniesz 132 160 zł w 2021 roku oraz 128 688 zł za 2022 rok. W tym momencie tracisz 3472 zł. Wnioski nasuwają się same. Do pewnego pułapu wynagrodzeń zmiana jest faktycznie korzystna. Mowa oczywiście o otrzymaniu wyższego wynagrodzenia. Oczywiście najlepiej wypadną indywidualne obliczenia i analizy. Polski Ład to na tyle rozległy temat, że będziemy pojawiać się z następnymi filmikami. Żeby ich nie przegapić, subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!